Przez lata mówiło się albo złoto, albo srebro, nigdy razem. Ale moda ewoluowała i dziś ta zasada to już tylko mit. Tak, można nosić żółte złoto, białe złoto, srebro i platynę razem, ale jest jeden warunek. Trzeba to robić z wyczuciem. Oto jak. Połącz je świadomie, na przykład kilka cienkich pierścionków w różnych odcieniach na jednej dłoni. Wybierz jedną dominującą tonację i uzupełnij ją odmiennymi kolorami złota, aby urozmaicić kompozycję. Szukaj biżuterii, która już łączy oba kolory. To świetna baza do miksowania. Pamiętaj, styl to zabawa, nie sztywny zestaw zasad. A biżuteria ma Cię wyrażać, a nie ograniczać. Więc jeśli masz ochotę połączyć różne kolory metali i kamieni szlachetnych, zrób to, byle z klasą, byle po swojemu.